Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na pierwsze wrażenie, a także recenzję po jakimś czasie podkładu z marki EISENBERG. Ja ten podkład dostałam od Sephory do przetestowania i jestem bardzo ciekawa, czy to będzie hit, czy totalny kit, ponieważ to nie jest tani podkład i nie wiem, czy ja kiedykolwiek kupiłam tak drogi podkład, także oczekiwania są na bardzo wysokim poziomie i ciekawa jestem, e, czy podkład sprosta tym oczekiwaniom, ale zanim e, zaczniemy nakładać, to chcę Wam przeczytać e, z aplikacji Sephory, e, co producent mówi na temat produktu, jakie są obietnice, żebym wiedziała, czego też się mam spodziewać. Także tutaj na aplikacji mamy wszystkie informacje. Może najpierw powiem Wam, że tutaj mamy trzydzieści mililitrów, także standardowa pojemność i podkład kosztuje dwieście czterdzieści pięć złotych. Dużo, naprawdę dużo. Mamy tutaj sporo kolorów. Ja niestety nie mam najjaśniejszego koloru i zobaczymy, czy ten kolor będzie ok. Mam nadzieję, że będzie. A jeżeli chodzi o opis, jaki tu mamy, to luksusowa tekstura, zadziwiająco delikatna i komfortowa, e, korygująca niedoskonałości i zapewniająca lekkie, naturalne i świeże wykończenie. Subtelnie wypielęgnowana skóra jest zregenerowana dzięki właściwościom formuły Trio Moleculare z wyciągu z granatu i oleju ze słodkich migdałów. Płynny i delikatny podkład rozpływa się na skórze, zapewnia dwunastogodzinną doskonałą trwałość w każdym klimacie. No zobaczymy. I tutaj mamy też informację, że to jest podkład bez oleju i nie zatyka porów. Testowany dermatologicznie i oflamologicznie. Jeżeli chodzi o gwiazdki, to tutaj dwanaście osób zostawiło swoją opinię i na ten moment mamy cztery i pół gwiazdki, także całkiem nieźle. Sprawdźmy, czy to jest dobry podkład, czy jest warty dwieście czterdzieści pięć złotych. Ok, to tak, opakowanie otwieramy.
Zaraz Wam powiem, jaki mam kolorek, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Ach, dobra. Odkładam na bok i e, mam tutaj opakowanie, a kolorek, który e, mam, to O S Natural Sand. E, I e, to jest chyba trzeci w kolejności e, kolor. Jak teraz patrzę w buteleczce, to wydaje mi się, że może być ciut ciemny. Zobaczymy. Mamy też tutaj informację, aby mocno wstrząsnąć podkład. Jejku, myślałam, że coś zbiłam, ale nie, to są takie kulki, co to biją, biją, biją. Dobrze. O, za taką cenę e, to musi coś być do rozmieszania, prawda? E, no właśnie, a jeżeli chodzi o opakowanie szklane, takie dość masywne, pięknie wykonane. E, tu widać, e, jeżeli chodzi o opakowanie, za co płacimy. E, no i mamy tutaj pompkę. No to ja sięgam po pędzel e, i najpierw wyleję trochę podkładu na dłoń. U, jaki wodnisty. Naprawdę lejący. Naprawdę mocno. Hmm. Chyba będzie za ciemny. Mam nadzieję, że jeszcze nie zoksyduję. No, jest trochę ciemny. Bardzo lekki, bardzo. Ja w zasadzie nie czuję, żebym nakładała podkład. Kolor niestety nie mój. Ale średnio kryje, widzicie? Jaki mam tutaj czerwony bubble. No, czuję się trochę niekomfortowo w tym kolorze. Będę szczera z wami. A miałam nadzieję, <laughs> że to nie będzie taki e, ciemny kolor. Jeżeli chodzi o krycie, to jest bardzo słabe. Zobaczcie, tutaj mam nieprzyjaciela i on niestety nie został e, zakryty. Skóra generalnie prześwituje. No i widać, że <laughs> podkład jest dla mnie sporo za ciemny. Dobra, słuchajcie. Spróbujemy uratować sytuację korektorem. Także sięgam po korektor z L'Oreala. On jest bardzo jasny. Mam nadzieję, że nie będę wyglądać komicznie. I nałożę pod oczami.
Na nosie. Będę próbowała wyprowadzić trochę ten kolor. I na brodzie. No widać, że to nie tak miało być. O matko. Nie, no jest źle. Jest bardzo źle. Dobra, słuchajcie, ja to poza nagraniem spróbuję podoklepywać tak, żeby wyglądać jakoś. No i zobaczymy. Przypudruję, może będzie lepiej. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. Jeszcze mi zostało wykończenie całego makijażu, ale chciałam Wam powiedzieć, co nałożyłam, że tak dobrze to teraz wygląda. Musiałam ratować sytuację i powiem Wam szczerze, dawno się tak nie namachałam. Serio, ten kolor, miałam wrażenie, że coraz bardziej ciemnieje i robi się taki brudny. Bardzo, bardzo ubolewam. No ale jak sobie poradziłam? To, co widzieliście, to nałożyłam korektor, dosyć dużo tego korektora nałożyłam, także e, zrobiło mi taki jasny e, środek e, twarzy, czoło, nos, broda, e, widać, że wychodzą na pierwszy plan, no bo są rozjaśnione właśnie korektorem. E, potem przypudrowałam wszystko pudrem z Ekocery, który jest biały i zwykle nakładam go w niewielkiej ilości, żeby nie rozbielić całego makijażu. A dzisiaj nałożyłam trochę więcej tego pudru, żeby właśnie rozjaśnić całą twarz. Także Ekocera mi uratowała sytuację. Na policzkach mam bronzer z konturowni, rozświetlacz z konturowni i róż również z palety konturownia Glam Shopu. No i całkiem inaczej te kolory wyglądają na skórze w momencie, kiedy podkład jest za ciemny, także no ładnie to wygląda, nie powiem, że brzydko, ale musiałam się narobić, żeby cokolwiek zrobić. Co myślę o podkładzie? Zaraz Wam powiem, tylko wykończę cały makijaż. Makijaż wykończony, więc pora na pierwsze podsumowanie podkładu z Eisenberga. Nie będę komentować koloru, bo sami widzieliście, jaka masakra była, ale skomentuję konsystencję i to, jak mi się pracowało z podkładem. Powiem tak, to jest ultra lekki podkład w konsystencji, bardzo rzadki, cienki, wodnisty. Jeżeli chodzi o krycie, to powiedziałabym, że jest słabe w kierunku średniego.
Myślę, że to jest fajny podkład na lato, bo był prawie niewyczuwalny na skórze. Wiadomo, że teraz mam e, ogrom tapety, bo musiałam to wszystko rozjaśnić i e, zrobić tak, żeby to jako tako <laughs> wyglądało, a i tak moim zdaniem nie jest idealnie. Pójdę do Sephory i poproszę o e, próbkę najjaśniejszego koloru. Wrócę do Was, nałożymy ten najjaśniejszy e, kolor i spróbuję chociaż dwa razy e, nałożyć, obserwować, e, a potem wrócić z ostateczną mm, moją opinią, podsumowaniem e, i wtedy powiem Wam, czy warto wydać dwieście czterdzieści dziewięć czy pięć złotych, e, kupę kasy na podkład, który jest tak lekki e, i tak e, mało kryjący. No zobaczymy, jaka będzie moja e, ostateczna opinia. Za chwilkę wracam do Was z e, kolejną częścią. Dla mnie to będzie za jakiś czas, ale Wy zobaczycie już e, kolejną część filmu za momencik. E, Ciekawa jestem Waszego zdania a propos koloru e, i e, no pewnie się uśmialiście tam po tamtej stronie. E, Dajcie znać, jeżeli w ogóle e, używaliście podkład z Eisenberga i co o nim myślicie. Czy według Was jest warty tej kasy? Ciekawa jestem Waszej opinii. Jestem, kochani, minęło kilka dni od nagrania pierwszej części dzisiejszego filmu, czyli um, pierwszego wrażenia podkładu z Eisenberga e, i um, teraz nałożymy jaśniejszy kolor. Um, ale muszę tutaj Wam powiedzieć, że zdobycie próbek jaśniejszego koloru nie było... Przerwa. Właśnie mi spadło. Momencik. Sytuacja opanowana, Bartek podniósł próbkę, więc możemy kontynuować. Mówiłam Wam, że nie było najprościej zdobyć jaśniejsze kolory, bo nie w każdej Sephorze był ten podkład. Pielęgnacja Eisenberga jak najbardziej, ale kolorówka już nie. Zdobyłam w Arkadii i to też tak niechętnie mi dano próbki, nie wiem dlaczego. Dopiero jak powiedziałam, że potrzebuję tej próbki, by nagrać um, końcówkę dzisiejszego filmu, to pani jakoś tak łaskawiej spojrzała na temat. E, trochę nie podobało mi się to, bo uważam, że próbkę podkładu powinna e, każda kobieta dostać bez problemu, aby dopasowała sobie podkład do swoich preferencji e, i um, kupowanie tak w ciemno tak drogiego podkładu, no mija się z celem. Także moi drodzy, walczcie, nie odpuszczajcie, bo próbkę powinniście dostać bez problemu. No i właśnie ja tutaj dostałam, wywalczyłam sobie dwie próbki Pierwszy kolor, który dzisiaj chyba nałożę, to O L. To jest całkiem przyjemny, neutralny, jasny kolor, a drugi kolor, który według pani jest jaśniejszym kolorem od tego, który miałam, to jest coś takiego. Wygląda jak korektor pod oczy, taki brzoskwiniowy, ciemny, okropny jest. To jest kolor zero zero i um, ten kolor już pożegnam. Na pewno nie będę używać, bo jest tragiczny. No ale tutaj na szczęście mam kolorek O jeden i będziemy testować. Sięgam po taki mniejszy pędzelek, bo trudno mi by było takim dużym mm, zebrać podkład z opakowania. No ale chyba się uda, nie? No i nakładam. O, i ten kolor, zobaczcie. No idealny. Dzisiaj ogólnie też robię taki test, czy ten podkład zakryje mi niedoskonałości, bo dzisiaj mam problem z wypryskami i zobaczymy, czy sobie poradzi, bo ja pamiętam, że to jest bardzo, bardzo lekki podkład, który musiałam przykryć toną korektora, żeby jakkolwiek wyglądał. Nadal twierdzę, że to jest bardzo delikatny podkład. Ten jaśniejszy kolor zdecydowanie lepiej wygląda na skórze, fajniej się wtapia. Zdecydowanie potwierdzę to, co powiedziałam w pierwszej części filmu. Podkład z Eisenberga jest bardzo lekki, powiedziałabym wręcz cienki w konsystencji i w kryciu. I to widać również w tym kolorze. Jest co prawda piękny, naprawdę kolor O L jest cudny dla mojej karnacji, bo w zasadzie stopił się całkowicie z moją skórą, co jest fenomenalne. Niestety muszę użyć korektora na wypryski i pod oczami, żeby przy tak mocnym makijażu, jaki dzisiaj sobie zafundowałam, swoją drogą ten makijaż będzie na moim kanale, no to żeby to wszystko dobrze wyglądało. Mm, pięknie leży. No, tak jak byłam przerażona tamtym podkładem, w sensie tamtym kolorem, tak tu uważam, że to jest idealny podkład na lato, bo kompletnie go nie czuć. On jest taki delikatny, lekki, wręcz powiedziałabym jak lekka pielęgnacja. No, nie czuć go na skórze, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem.
Zresztą widzicie, fajnie to wygląda. Super. E, korektor, który dzisiaj nałożę, to L'Oreal Infallible More Than Concealer mm, i nałożę na niedoskonałości i pod oczy. Taka jestem trochę gładki teraz, ale tak mnie wypryszczyło. Słuchajcie, mam takie chwile ciężkie. Mm. I powiem Wam, że ten y, podkład fajnie przyjmuje inne produkty. Korektor. Naprawdę ładnie to wygląda. Wykończę makijaż twarzy i dolnej powieki i zaraz wrócę do Was, aby podsumować dzisiejszy filmik. Makijaż mamy już wykończony, więc pora na podsumowanie dzisiejszego pierwszego wrażenia podkładu z Eisenberga. Będę z Wami szczera, jak zawsze, i powiem Wam, że bardzo trudno mi jest ocenić podkład, bo nie mogę ocenić trwałości, jakości tego produktu przez kolor. I to, o czym mogę śmiało powiedzieć, to o kryciu, o konsystencji, o tym, jak skóra się czuje w tym podkładzie, ale absolutnie nie mogę powiedzieć o tym, czy podkład jest trwały, czy mi się skóra wyświecała bardzo w ciągu dnia, jak mi się nosiło ten podkład. A próbka, którą mam, nie wystarczy na to, bym mogła sobie wyrobić pełne zdanie na temat produktu. Dlatego nie wypowiem się na temat trwałości, ale powiem Wam, że to jest bardzo fajny, lekki podkład. Absolutnie go nie czuję na skórze. Podkład bardzo fajnie się nakłada. Przez to, że jest taki cienki w konsystencji, to absolutnie nie smuży, nie robi plam. Bardzo fajnie się rozprowadza, czy to dużym pędzlem, czy takim małym, precyzyjnym. Zresztą widzieliście to. Dobrze się łączy z innymi produktami, czyli na przykład z korektorem niekoniecznie marki EISENBERG, więc myślę, że ma potencjał, by być dobrym kosmetykiem, ale czy warto kupić podkład za dwieście pięćdziesiąt złotych? Tego Wam nie powiem, bo nie do końca wiem. Ja zdecydowanie poleciłabym Wam to, abyście w Sephorze wzięli większą próbkę, powiedzieli pani, że chcecie wypróbować kilka razy podkład i żebyście się przekonali, czy na waszej skórze, na, na waszej twarzy podkład się sprawdzi przez cały dzień. Nie potrafię tak do końca ocenić podkładu. Mimo wszystko uważam, że podkład ma potencjał, jest lekki, przyjemny. Musicie tylko pamiętać, że to nie jest absolutnie um, podkład mocno kryjący. Gdybym dostała e, podkład w tym jaśniejszym kolorze, to na pewno przetestowałabym um, trwałość i to, e, jak się nosi przez wiele godzin. Um, kto wie, może kiedyś się skuszę na ten kolor, bo mi się bardzo podoba, jak wygląda skóra, um, ale na ten moment stwierdzam, że trudno mi jest coś stwierdzić. Nie lubię takich sytuacji. Wolę wam powiedzieć, czy warto, czy nie warto, według mnie, a nie tak nie wiadomo jak. Dajcie mi koniecznie znać, czy używałyście podkładu z Eisenberga, co o nim myślicie i jak wam się sprawdza, bo może odpowiecie mi na to pytanie i komuś też pomożemy w wyborze podkładu. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. A teraz się z wami żegnam, ściskam ciepło i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Koniecznie zostaw kciuka do góry, jeżeli filmik Ci się podobał. Widzimy się już niedługo, a za chwilę, dosłownie za kilka sekund zobaczysz planszę z miniaturką poprzedniego filmu. Koniecznie kliknij, aby przejść do tamtego filmu, bo być może YouTube nie pokazał tegoż filmu. Kto wie, kto wie. Zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki. Pa, pa!